Dzień dobry, nazywam się Anna Kalata. Drodzy wyborcy, dość pozornych zmian. Udowodniłam swoim życiem, że potrafię przeprowadzać zmiany. Polacy zasługują, aby mieć godną, dobrze płatną pracę, a młodzi rodzice, żeby bez kłopotu znaleźć żłobek czy przedszkole. Młodzież powinna otrzymać solidne wykształcenie, dopasowane do oczekiwań rynku pracy. I nie tylko na uniwersytetach, ale również w szkołach zawodowych. Polscy drobni przedsiębiorcy, kupcy, rzemieślnicy oczekują wsparcia ze strony państwa. Emeryci i renciści zasługują na godne życie. Konieczne jest podniesienie świadczeń emerytalno-rentowych, likwidacja kolejek do lekarzy i łatwy dostęp do służby zdrowia. A warszawiacy, babcie, dziadkowie i wnuki mogliby spędzać radosne chwile w ogródkach. Mój program przewiduje uwłaszczenie ogródków działkowych. Mam doświadczenie, siłę i pasję, aby program Zdrowo, długo, lepiej wspólnie z Państwem wcielić w życie. Zaufajcie mi, wspólnie możemy więcej. Proszę o Wasz głos. Anna Kalata, kandydatka do Senatu.